Miał zacząć nowe życie. Pierwszy dzień pracy okazał się ostatnim. Tragiczny wypadek w Nowej Dębie rozdziera serca wszystkich, którzy wierzyli, że ten mężczyzna dostał szansę na coś lepszego. Zamiast początku. Przerażający koniec, który wstrząsnął całą lokalną społecznością. Jestem Alicja, twórczyni kanału Alicja Plotki Gwiazdy. Choć zwykle opowiadam wam historię znanych ludzi, dziś chcę podzielić się dramatem, który dotyczy nie gwiazd, lecz kogoś, kto miał po prostu nadzieję na spokojne życie. Na nowy start. I kto tę nadzieję stracił w jednej, fatalnej chwili. Wtorek, dwudziestego ósmego października, godzina piętnaście i trzydzieści setnych, strefa przemysłowa w Nowej Dębie na Podkarpaciu, ulica Piotra Siedleckiego. Trwają prace przy rozbudowie hali przemysłowej. Wszystko przebiega zgodnie z planem, aż nagle słychać krzyk. Z wysokości około dwudziestu metrów spada mężczyzna. Spada z dachu wprost na beton. To miał być jego pierwszy dzień w nowej pracy. Zaledwie kilka godzin wcześniej wszedł na plac budowy jako nowy pracownik, prawdopodobnie pełen stresu, ale też nadziei. Niestety, jego nowy etap życia zakończył się tragicznie, zanim tak naprawdę się rozpoczął. Jak przekazała Poginsp Beata Jędrzejewska, wrona z Komendy Miejskiej Policji w Tarnobrzegu, mężczyzna spadł z dachu podczas wykonywania obowiązków związanych z montażem elementów konstrukcyjnych. Wystarczyła chwila nieuwagi lub tragiczny zbieg okoliczności, by doszło do tego, co nieodwracalne. Na miejsce natychmiast wezwano wszystkie dostępne służby, straż pożarną, zespół ratownictwa medycznego, policję. Wysłano nawet śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Jednak po krótkiej ocenie sytuacji okazało się, że nie będzie już potrzebny. Ratownicy prowadzili reanimację na miejscu zdarzenia. Niestety, nie przyniosła ona rezultatu. Lekarz stwierdził zgon. Mężczyzna nie pochodził z powiatu tarnobrzeskiego, ale nie był też cudzoziemcem. Policja na razie nie ujawnia jego wieku, ponieważ najpierw muszą powiadomić rodzinę. Wypadek wstrząsnął współpracownikami, którzy zaledwie kilka godzin wcześniej przywitali go na placu budowy. W sieci szybko zaczęły pojawiać się komentarze, w których ludzie zwracają uwagę na ogromne braki w przestrzeganiu przepisów B H P, szczególnie wobec nowych pracowników. Wiele osób pisze o presji, która towarzyszy pierwszym dniom na budowie, chęci wykazania się, strachu przed utratą zatrudnienia, braku śmiałości, by zapytać o zabezpieczenia. Wypadki na wysokościach to jedne z najgroźniejszych w branży budowlanej. Ten dramat ponownie pokazuje, że przepisy to nie martwa litera prawa, lecz granica między życiem a śmiercią.
Na miejscu przez kilka godzin pracowali śledczy pod nadzorem prokuratora. Przesłuchano świadków, zabezpieczono ślady. Do sprawy została również włączona Państwowa Inspekcja Pracy, która bada, czy doszło do zaniedbań ze strony pracodawcy. Według wstępnych ustaleń możliwe, że naruszono przepisy dotyczące prac na wysokościach. Czy mężczyzna był odpowiednio zabezpieczony? Czy przeszedł szkolenie B H P? Czy ktoś zlekceważył procedury? Odpowiedzi na te pytania poznamy dopiero po zakończeniu dochodzenia. Niestety, nawet najrzetelniejsze ustalenia nie przywrócą życia temu, który spadł z dachu. To nie pierwszy taki przypadek w tym regionie. Inspektorzy P I P od lat alarmują, że na wielu budowach zasady bezpieczeństwa traktowane są zbyt pobłażliwie. Zwłaszcza nowi pracownicy, chcąc się wykazać, godzą się na warunki pracy, które nie spełniają standardów. Brakuje nadzoru, brakuje szkoleń, brakuje odpowiedzialności. I właśnie wtedy wystarczy jeden błąd, jeden poślizg, by wszystko się skończyło. Rodzina zmarłego zostanie objęta pomocą psychologiczną. Pracodawca musi przygotować się na konsekwencje, zarówno prawne, jak i moralne, jeśli śledztwo potwierdzi zaniedbania. Ale tej tragedii nic już nie cofnie. Dla matki, żony, może dzieci to nie będzie po prostu dramatyczna informacja w mediach. To będzie pustka, która zostaje po kimś, kto wyszedł rano do pracy i nigdy nie wrócił. Jeśli ta historia dotknęła cię tak jak mnie, zostaw komentarz. Niech ten człowiek nie odejdzie w milczeniu. A jeśli chcesz otrzymywać więcej takich poruszających historii, zasubskrybuj mój kanał Alicja Plotki Gwiazdy. Opowiadam o życiu, tym prawdziwym, bolesnym, nie tylko tym z czerwonych dywanów. Dziękuję, że jesteś ze mną.